Witam. Oto moja koleżanka Pajęczyca. Mieszka sobie na działce pod stolikiem i ogólnie ona mi nic nie mówi, a ja jej też. Dzisiaj sobie robi nową pajęczynę. <clears throat> Proszę bardzo. Ładno robi pajęczynę, chyba. Ja tam się nie znam. Tu widać kawałek mimozy. Proszę bardzo. Także ona nawet ma po sąsiedzku kwiatek. To jest taki widok na kwiatek. Z jej, nazwijmy to okna. Nie wiem, może ona ma okna w tym swoim domku. No i tak sobie robi to pajęczynę dzisiaj. Pewnie coś tam złapie. A co ciekawe, przedtem tutaj była resztka pajęczyny i teraz ja już tego nie widzę. Praktycznie znikła. Nie wiem, czy ona to zjadła, czy jak. Czy wyrzuciła to i robi na nowo? Nie rozumiem tych pająków. Codziennie od nowa. Proszę bardzo. W powiększeniu. Piękny, nie? Można powiedzieć okaz. I tak sobie ciągnie to pajęczynę. Codziennie od nowa. Jeszcze większe powiększenie. Dzisiaj ona jest zadowolona, bo ja ją przeniosłem tutaj z powrotem, bo niechcący trafiła troszeczkę za daleko i nie mogła tutaj trafić, to ja ją w woreczku przeniosłem. No i teraz pięknie sobie robi pajęczynę od nowa. W swoim starym miejscu. Będąc oczywiście zadowolona. No to niech se robi. A my ją zostawiamy w spokoju. Dobrej nocy.